Europy. To czwarte spotkanie, dwa na razie zwycięstwa, jedna porażka i dziś trzeba spotkanie z Czechami wygrać.
Goście w czerwonych strojach, Polacy w białych i Jiří Żidek kontra Adam Wójcik. Jiří Żidek w tej chwili jest środkowym reprezentacji nie tylko Czech, ale także klubowego zespołu Żalgirisu Kowno. Z tym, że tam jest tylko rezerwowym za Aureliusza Żukauskasa, ale to zawodnik bardzo doświadczony. Jego siła polega na tym, że właściwie może zaskoczyć celnym rzutem z każdej pozycji na parkiecie. Lubi także za 3 punkty. Polacy w ataku. Tyłem do kosza Wilangowski, najstarszy w kadrze obok Kościuka, 31 lat. Nie zorientował się teraz Krzysztof Wilangowski.
Ale szkoda, że Maciej Zieliński nie kończył tego rzutem, był w dobrej sytuacji.
I Petr Czudek z numerem 4, doświadczony rozgrywający. To jest jeden z trzech internacjonałów w ekipie czeskiej, oto drugi z nich, Paweł Beczka. I właśnie on zdobył pierwsze punkty w tym meczu dla gości. Znowu Radek Chyży. Dobrze tam rozbijał obronę przeciwnika. I świetnie z przetrzymaniem Maciej Zieliński. No, świetnie widzą się Czesi. Odegranie do Żidka. Ten na szczęście dla Polaków nie trafi. I to jest gra, którą najbardziej lubi Tomasz Jankowski, jeden z najlepiej biegających polskich skrzydłowych. W tej chwili tylko 11 punktów straty polskiego zespołu.
Dużo.
Ach, teraz poszedł tam na pomoc Zieliński i wykorzystał to bezwzględnie Welsz. Nie zdobył punktów Sokolowski. Szansa jeszcze dla Polaków, ostatnie sekundy. Tu mogą się liczyć także małe punkty w rozliczeniu. Maciej Zieliński, może niezbyt elegancko, ale chciał jakoś pozbyć się tej adrenaliny. Niestety w przegranym meczu Polaków 69-80, a więc druga porażka polskiej drużyny w czwartym meczu eliminacji Mistrzostw Europy. Ten mecz bardzo ważny, który znacznie redukuje szanse Polaków gry w finałach w Turcji w przyszłym roku, ale być może nie zamyka jeszcze ostatecznie drogi do Stambułu.